No siemaneczko, z tej strony Markowski. Witam was w filmiku. Miał być motovlog, ale o tym zaraz. Witam was w filmiku, w którym wam pokażę mojego Ogara 205, na którym że będą się pokazywały motovlogi na kanale. Ale od początku. Witam was po przerwie. Z tej strony Markowski. I tak, chciałem wam nagrać motovloga. Przyjechałem specjalnie do mamy na wieś od siebie. No i niestety, niestety, ale dopiero u mamy się zczaiłem, że królik mi przegryzł kabel. Mam królika w domu i przegryzł kabel, w sensie z mikrofonu. A nie mam ani lutownicy, ani na taśmie izolacyjnej nie ma styku, nie działa. I jest dupa. No i muszę zamówić nowy mikrofon, ale wam pokazuję, obiecałem, że dzisiaj się pojawi filmik. No to się pojawi przynajmniej jakiś taki filmik. No, tak to wygląda, takiego mam ogarka. I tylko takie pytanie, no wiem, nie było bardzo długo tych filmików, a sporo osób mi ciągle pisze o motovlogach, nawet na ogarku, skuterku, po czym wrzucam taki filmik, no i nie ma tej aktywności. Więcej osób prosi o te filmiki niż jest potem wyświetleń i łapek w górę, także jeśli chcecie, bo akurat teraz w tym tygodniu pracuję na pierwsze zmiany i mogę sobie po południu podjechać do mamy i nagrać na vlogu, znaczy na ogarku vloga, jak mi przyjdzie mikrofon. No jak chcecie, no to nie wiem, napiszcie w komentarzu, że czekacie. Ja powiedzmy postaram się, co dzisiaj mamy poniedziałek. Jutro nagrałbym coś i w środę bym wam wrzucił. No znaczy o ile mikrofon, nie no, mikrofon przyjdzie w środę, to w środę bym nagrał i w czwartek wrzucił. Także jeśli chcecie, to napiszcie w komentarzu, zostawcie symbolicznego lajka. Ja prosto z pracy, brudny. No, prosto z pracy podjechałem. Tak się prezentuje ogarek. Też taka informacja, mój Passat umarł, Passat wylądował na szrocie, bo padła panewka, a zaczęła sobie grać. No ale miał 550 tysięcy przejechane, miał prawo. I kupiłem sobie Volkswagena Vento 1.9 TD. Tak, tylko takie sprostowanie, jak będziecie chcieli jakiś tam filmik o Vento, to też zostawcie kciuka. Dobra, ja się z wami żegnam, bo lecę do domu, bo już jest późno. I to tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Piąteczka, jeszcze muszę wrócić do mamy. Tam sobie mieszka, wiatrak widać. Chmurki, ładne chmury koło wiatraka. Taką mam okolicę na wsi. Znaczy no jestem od mamy jakieś 2 kilometry teraz. Wracam sobie na ogarku, a potem jadę do siebie, 30 km stąd. Dobra, koniec gadania. Także jak chcecie w czwartek albo do czwartek, albo w piątek tego motovloga, to kciuk w górę i się postaram wrzucić, o ile mi przyjdzie mikrofon, bo dzisiaj go zamówię, jak wrócę do domu. Także trzymajcie się, zapraszam do wszystkich linków z opisów. Macie tam fanpage'a, macie tam Instagrama, macie tam grupę, macie tam donaty, wszystko. Pozdrawiam wariaty. Trzymajcie się, do następnego. Strzałeczka. No i jeszcze raz, no przepraszam, że wyszło jak wyszło, no ale nie z mojej winy, no kurde. Na fanpage'u wam wstawię zdjęcie przegryzionego kabla z mikrofonu z GoPro.
Tyle. Piąteczka. Do następnego. Siemaneczko.